Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Poczet sztandarowy, sztandar szkoły prowadzić. Do hymnu. Pani dyrektor, uczennica Weronika Kubacka melduje abiturientów klas maturalnych Zespołu Szkół Technicznych imienia Ziemi Dobrzyńskiej w Lipnie na uroczystości zakończenia roku szkolnego dwa tysiące szesnastego dwa tysiące siedemnastego. Spocznij.
Witam szanownych Państwa zebranych na uroczystości zakończenia roku szkolnego klas maturalnych. Zakończenie roku szkolnego dwa tysiące szesnasty dwa tysiące siedemnasty. Bardzo cieszę się i serdecznie witam znajdującego się gościa wśród nas, szefa organu prowadzącego, starostę lipnowskiego pana Krzysztofa Baranowskiego. Witam serdecznie panią Bożenę Stark, przewodniczącą Rady Rodziców, rodzica tegorocznego maturzysty. Witam serdecznie rodziców naszych tegorocznych maturzystów. Bardzo się cieszymy, że tak licznie przybyliście Państwo na dzisiejszą uroczystość. Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam serdecznie nauczycieli, wychowawców, katechetów. Przede wszystkim jednak gorąco w ten pochmurny, deszczowy dzień witam Was, tegoroczni maturzyści, abiturienci.
Dzisiaj to wasz dzień. Muszę już teraz powiedzieć, szanowni uczniowie, dzisiaj dobiegła końca nauka w szkole ponadgimnazjalnej. Ostatni raz spotykacie się w tak licznym gronie. Towarzyszą wam dzisiaj koleżanki i koledzy z klas równoległych. Jest wielu rodziców, są wasi wychowawcy, nauczyciele, pracownicy szkoły. Nam, nauczycielom, dyrekcji szkoły jest bardzo przyjemnie z tego powodu, że mieliśmy zaszczyt towarzyszyć wam przez cztery lata w czasami trudnej wyprawie po dojrzałość, po dorosłość. Dzisiaj wyprawa dobiega końca. Jesteśmy dumni z tego powodu, że uzyskacie dzisiaj świadectwa ukończenia szkoły. Wy również odczuwajcie dzisiaj dumę, bo to wasza wiara, wasza praca, wasze zaangażowanie stoją za tym, że oto dzisiaj staniecie się absolwentami naszego technikum. Nie pozostawajcie jednak na tym, żeby być absolwentem jakiejś szkoły. Chciałabym wam dzisiaj życzyć, abyście jak najdłużej byli uczniami. Życzę wam ciągłego głodu wiedzy. Życzę wam, abyście starali się uczyć całe życie po to, żeby mądrze podejmować decyzje, po to, żeby dokonywać trafnych życiowych wyborów. Życzę wam, kochani, młodzieńczej pasji poznawania świata, takiej, która nigdy się nie wypali. Wiem, że oprócz dumy, oprócz radości, dzisiaj towarzyszy wam na pewno niepokój. Niepokój przed tą najbliższą przyszłością i przez to, przed tą troszeczkę dalszą. Za kilka dni ważne egzaminy, matura. Życzę wam wszystkim na ten trudny czas niezwykłej determinacji, jasności umysłu, tylko łatwych pytań i tylko dobrych odpowiedzi. Wiem, że dla wielu z was efekt tego egzaminu ma ogromne znaczenie. Macie plany. Życzę wam, abyście uzyskali indeksy na upragnione uczelnie. Tym, którzy zamierzają podjąć pracę, życzę znalezienia jej i aby była odpowiedzią na wasze pasje, na wasze zainteresowania. Każdemu z was życzę, żebyście znaleźli swoje miejsce na ziemi, pielęgnowali je, dbali o nie. Życzę wam po prostu, żebyście byli dobrymi ludźmi, niezależnie od tego, jaką rolę przyjdzie wam pełnić w waszym życiu.
Życzę Wam, kochani, żebyście uczyli się także na błędach, jak najmniej na własnych błędach. Życzę Wam również spełnienia wszystkich Waszych zamierzeń, jak najmniej chwil trudnych, jak najwięcej radości i ciągle, żeby były przy Was bliskie osoby, z którymi będziecie mogli te radości dzielić. Do zobaczenia w dorosłym życiu. Dziękuję. Proszę o zabranie głosu pana Krzysztofa Baranowskiego, starostę lipnowskiego.
Szanowna Pani Dyrektor, Pani Wicedyrektor, Panie Wicedyrektorze, Pani Przewodnicząca, kochani rodzice, no i wy, dzisiejsi absolwenci. Jestem wśród swoich. Tak, to ja też w tej szkole zdawałem egzamin. No już mogę powiedzieć, że jestem stary wapniak z osiemdziesiątego pierwszego roku. I pewnie też wtedy myślałem, bo to już czas płynie, co dalej zrobić, gdzie pójść, jak dalej myśleć, żeby ułożyć swoje życie zawodowe i nie tylko. Po mojej przedmówczyni, no cóż bym mógł dodać, pani dyrektor, jak ona prawie wszystko powiedziała. Ale cóż, kochani, przed wami ten okres najważniejszy. Ten okres, gdzie daj Panie Boże sto procent absolwentów naszej ukochanej szkoły zda ten upragniony egzamin maturalny. Czego z całego serca wam po prostu z tego miejsca życzę. I myślę, że przez te cztery lata nasi nauczyciele, wychowawcy do tego was przygotowali. Nie bójcie się, to nie boli. Musicie tylko dać siebie wszystko. I myślę, że tak będzie. Przyszłość. No musicie zdecydować, tak, co ja będę robił dalej. Czy podejmę studia, daj Boże, na najlepszej uczelni, czy wybiorę uniwersytet, politechnikę, ale miarkuj i przemyśl, co dalej, co ty będziesz chciał robić, bo to przecież twoja przyszłość. Dorośli za was wszystkiego nie załatwią. To od was zależy, jaki będzie nasz kraj, jaka będzie nasza mała ojczyzna i jak my wszyscy Polacy będziemy się w tej ojczyźnie po prostu czuli.
Kochani, dziękuję za to, że wybraliście tą szkołę, że jesteście naszymi absolwentami, że tu przez te cztery lata uczęszczaliście do tej szkoły. Dobrej, bardzo dobrej szkoły, Zespołu Szkół Technicznych. W Lipnie, nie we Włocławku, nie w Toruniu, nie w Bydgoszczy. Tu, na miejscu. I myślę, że nic gorzej nie jesteście przygotowani od tych, którzy zdecydowali inaczej. Również na was liczę jako starosta lipnowski, bo wiem, że nasza młodzież jest najkochańsza, najbardziej ambitna i da z siebie wszystko, bo też nas w taki sposób oceniają w województwie i w kraju. Dziękuję wychowawcom za ich trud, za zaangażowanie, za dopilnowanie, nauczycielom za to, że myślę, że bardzo dobrze na was wpływali, motywowali i kochali was, jak własne dzieci. A wy teraz musicie o tej szkole pamiętać, być ambasadorami w Polsce i za granicą i mówić: jestem tu, stąd, z tejże szkoły, którą ukończyłem i którą pamiętam. Wracajcie po latach na jubileusze, mówcie swoim dzieciom o tym, co było i jak było. Myślę, że było dobrze. Wszystkiego dobrego na ten okres trudny dla was, na maturę, ale i wszystkiego dobrego na kolejne szczęśliwe, myślę, lata dla was. Wszystkiego dobrego. Pani dyrektor, pani szczególnie dziękuję za opiekę nad młodzieżą, za edukację, za współpracę, no i za wszelkie dobro, które doświadczamy tutaj ze strony Zespołu Szkół Technicznych. Bardzo dziękuję i życzę wam wszystkiego, co najlepsze w życiu, tym zawodowym i rodzinnym.
Zaskakiwać. Pani dyrektor, drodzy uczniowie, zgromadzeni tutaj goście, drodzy nauczyciele, pani starosto. Coś się zawsze w życiu zaczyna, coś kończy, ale nasze życie to można powiedzieć taka linia, a więc kończy się etap, zaczyna się nowy przed wami. Dla jednych dalszej nauki, dla innych pracy.
rozwoju swojego życia. To, co tutaj zdobyliście, starajcie się wykorzystać jak najlepiej, aby w swoim życiu mieć poczucie spełnienia, mieć poczucie, że dobrze to doświadczenie w swoim życiu wykorzystaliście. Kiedyś, po wielu latach, by być o tym przekonanym. Naród żydowski szczyci się z tego, że jego tożsamością jest pamięć. Ale możemy powiedzieć, że pamięć jest bardzo ważna w życiu każdego człowieka. Jeżeli zapominamy, to tracimy swoją tożsamość. Pamiętajcie o tym, o tej szkole, gdzie się uczyliście i bądźcie wdzięczni. Pamiętajcie o tym, co dobre, ale też dobrze właśnie wspominajcie tę szkołę, spędzone tutaj lata. My dorośli. Właśnie ten czas młodości tak sentymentem wspominamy raczej. I pewnie czasami by się chciało powrócić, że to był taki czas właśnie beztroski, szczęśliwy, chociaż miał też swoje problemy, trudności, ale z perspektywy lat właśnie z tym sentymentem patrzymy. Bądźcie wdzięczni za to, co tutaj osiągnęliście, co my, nauczyciele, dyrekcja starała się wam przekazać, was rozwinąć, wam pomóc osiągnąć. I wykorzystujcie to jak najlepiej właśnie dla dobra swojego, swoich rodzin i dobra społeczeństwa. Wszystkiego dobrego na waszą przyszłość.
Dziękuję bardzo księdzu Piotrowi. Chciałam serdecznie w tym miejscu również podziękować księdzu Piotrowi za włączenie się w proces przygotowania do tegorocznej matury, może ten bardziej w wymiarze duchowym. Dziękuję księdzu Piotrowi za przewodzenie w tegorocznej pielgrzymce dla maturzystów na Jasną Górę.
Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Poczet sztandarowy do przyrzeczenia wystąp. Przedstawiciele klas do przyrzeczenia wystąp. Proszę wszystkich abiturientów o powtarzanie tekstu. Do przyrzeczenia. My, abiturienci Zespołu Szkół Technicznych imienia Ziemi Dobrzyńskiej w Lipnie,
Głośniej, kochani.
Uroczyście przyrzekamy. Opuszczając mury szkoły, w której zdobyliśmy wiedzę i umiejętności, przyrzekamy. Nigdy nie zawieść dobrego imienia szkoły i nauczyciela. Dochować wierności ideom patriotyzmu. Zapewniamy, że wiedzę zdobytą w tej szkole wykorzystamy dla dobra kraju. Przedstawiciele klas wstąp. Poczet sztandarowy wstąp. Spocznij.
Szanowni Państwo, dzisiaj należą się gratulacje wszystkim tegorocznym abiturientom. Szczególne jednak gratulacje, podziękowania należą się najlepszym z najlepszych. Bardzo proszę pana starostę o wręczenie nagrody dla najlepszej tegorocznej absolwentki Joanny Buczkowskiej. Nadmienię, że Anna Buczkowska jest kilkukrotną laureatką stypendium Prezesa Rady Ministrów. W obecnym roku również uzyskała najwyższą średnią. Jest to średnia pięć zero osiem. Zapraszam Joannę.
Ja, szanowni Państwo, chciałbym też się przyłączyć. Daj Boże, chciałbym wręczać wszystkim Wam nagrody, ale trochę jeszcze, no, nie chciałbym powiedzieć, by trzeba czasu, a Wy nie możecie już, bo dzisiaj kończycie po prostu. Wszystkiego dobrego.